Witam serdecznie. Pięć różnych liczb naturalnych zapisano w kolejności od najmniejszej do największej. jeden, A, B, C. dziesięć, mediana liczb jeden A B jest równa trzy, a mediana liczb A B C dziesięć jest równa pięć. Czyli tak, jeżeli mediana liczb jeden A B jest trzy równe, no to A musi być równe trzy. Dlaczego? Bo mediana to jest ta liczba, co jest jednakowo od jednej i drugiej strony oddalona, czyli będzie tu w środku trzy są nieparzyste. Gdy są, nie, gdy są nieparzyste, a gdy są parzyste, to ta pięć to będzie równa sumie tych dwóch, co są w środku, czyli B plus C podzielone na dwa to będzie równe pięć. I teraz jak tu jest A B C, no to ten ciąg by miał postać, wiemy, że trzy jest A, B plus C jest pięć na dwa. Pomnożymy razy dwa, no to będziemy mieć, że B plus C jest równy dziesięć. Wszystkie informacje, pięć różnych liczb naturalnych. Tak, i teraz wiemy, że ta C musi być mniejsza od dziesiątki, no na pewno będzie. Ale jeżeli C byłaby, załóżmy, bo każda kolejna jest większa. Jeżeli C byłaby dziewięć, to by musiało być jeden, ale nie może być. A musi być większe od trójki, czyli B musi być minimum cztery albo więcej, B musi być większe od czwórki, a C musi być mniejsze od dziesiątki. No i teraz tak, jakie to pary? Jeżeli B mm, większe od trójki, przepraszam, nie od... Czyli na przykład cztery jakbyśmy wzięli za B, no to C wtedy musi być sześć, bo ich suma musi wyjść dziesięć. Ale jakbyśmy wzięli na przykład piątkę za C, nie możemy, bo wtedy tu musielibyśmy też dać piątkę, żeby ta suma nam wyszła dziesięć, co nie? Czyli ta opcja odpada, a opcja w drugą stronę sześć plus cztery też odpada. Dlaczego? Bo te, ten ciąg jest ułożony rosnąco, czyli tylko ta jedyna, jedyna możliwość może być, czyli B musi być równe tylko cztery, innej możliwości nie ma, a C musi być równe sześć. I liczba C jest równa oczywiście, odpowiedź C, sześć. W tym odcinku tyle, dziękuję za oglądanie do końca. Jeżeli Wam się odcinek spodobał, zapraszam do udostępniania go u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku.
Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w, w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija.
Zapraszam Was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde, postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!